Wczesne przedpołudnie w Czarnej w Bieszczadach. Co tu można robić o tej porze? W restauracji zwierza nam się 18-letnia Iwona.
Tu nie ma co robić. Wypić wypiję, kurde. No, stara flacha. To już, kurde, pije człowiek nie może, kurde, ale pije.
Do sali bezalkoholowej tubylców nie wpuszczają, bo brudzą, a zresztą po cóż by tu przychodzili?
Nie ma żadnej rozrywki tutaj, no gdzie ci ludzie pójdą? Nigdzie nie pójdą. Nie ma kina, nie ma jakiejś po prostu jakiegoś basenu, jakiegoś lodowiska, no to wszystko weźmie pieniądze i idzie i na piwko, a przy piwku się zaczyna. No.
W sali z zakąskami pije się na przemian piwo i czystą, aż do skutku.
No po co tam będę chodził, proszę panią, jak tam nikogo nie ma, pani. I tam jakieś rozrywki, nie niczego, nie ma nic. No mi to trudno będzie na to powiedzieć, co tam się organizuje, co tego, wie pani, bo ja tam rzadko kiedy, tam mało kiedy, wie pani, coś tam organizują. Nie?
Jutro zacznie się kolejny dzień w Czarnej w Bieszczadach.